Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi moimi projektami, jakimi są kartki wielkanocne. Chciałam Wam pokazać, zrobiłam kilka sztuk, dwie kwadratowe. Papiery, z których korzystałam, to głównie są papiery tła akcjonowe. Posiłkowałam się tekturkami, serwetkami, kwiatami, a także grafikami od Small Wingle Shop. I tutaj zaczniemy sobie od tej kwadratowej. One są w folijce, żeby się już nie brudziły. Mamy królisia, który jest pomalowany Enamel Dots w kolorze szarym, a na to mamy brokat, tak się fajnie błyszczy. Tak. Mamy jajeczka od Small Wingle Shop, wydrukowane serweteczki i tutaj taka tutaj wstążeczka żółta. Kolejna to też jajeczka na serwetce, kwiatek, który dostałam od Karoliny, bluszcz. Tu mamy serwetki i nie serwetki, tylko tekturki, jajka. Jedna jest podklejona właśnie papierami od Small Wingle Shop, te jajeczka, a tutaj mamy takie już niepodklejone. O. I zrobiłam jeszcze trzy prostokątne w rozmiarze DL. Pierwsza, tutaj mamy papiery w motylki. Postanowiłam, że zrobię sobie taki wianuszek z kwiatów. Papierowe liście, kwiaty z foamiranu na takiej serweteczce. Tutaj ją troszeczkę widać, w niektórych miejscach wystaje. I napis Alleluja. Druga, bardziej w kolorystyce takiej intensywnej zieleni, bardziej żywej. Mamy koroneczkę przez całą długość, napis Alleluja, motylki i piękny stempel od Small Wingle Shop. I moje kwiatuszki z foamiranu. O, tak się prezentuje. I ostatnia, mniej taka zielono-żółta, bo wykonana z papierów no też wielkanocne. Mamy jajeczka z tulipankami, mamy koronkę Serwetkę, na której mamy zająca. On jest pomalowany Enamel Dots, a następnie glossy. On się tak błyszczy. I mamy kompozycję z kwiatuszków. Żółte, białe i różowe. Dodałam kilka sznureczków i tak się prezentuje. I tak się prezentują wszystkie moje DL-eczki wielkanocne, póki co. I kwadratowe. Mam nadzieję, że się filmik Wam podobał. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie. Ja się z Wami już żegnam. Pa!